Młody Obywatel F M. Radio Młodych Lubuszan.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Z tej strony Mariusz Sobkowiak, redaktor naczelny Lubuskiego Radia Młodzieżowego Młody Obywatel F M. Nasze radio tworzą młodzi Lubuszanie, którzy chcieliby podzielić się z wami tym, co jest dla nich ważne, co ich boli lub tym, co im się podoba. Radio powstało dzięki dofinansowaniu województwa lubuskiego w ramach Lubuskich Obywatelskich Inicjatyw Młodzieżowych i przyjęło formę publikowanych na stronie młody obywatel lubuskie kropka wordpress kropka com tematycznych podcastów. Nie przedłużając, zapraszam Was do posłuchania. Nasz dzisiejszy podcast w Młodym Obywatelu F M dotyczy wody, a właściwie jej ochrony. Przyczynkiem do poruszenia tego właśnie tematu było zatrucie Odry, która przepływa w dużej mierze właśnie przez Lubuskie. O ekologii, wodzie, zmianach klimatycznych i o tym, czy to już ostatnie S O S dla Ziemi, z Krzysztofem Przygockim, twórcą kanału Red Alert dla Ziemi, rozmawiał nasz dziennikarz Patryk Zborowski. Zapraszam do posłuchania, a przed tą alarmującą rozmową muzyka na odprężenie. Kuba Łukasik, Pod balkonem.
Wyjdź na bal, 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 na balkon wyjdź. W sercu mam żal, o, Mario Krystyno. Wracam jak przestępca, przychodzę tu pod twój dom. Zabiłem tę miłość, co? E? Powiedz, że nie. Gdy pokazałaś mi drzwi, wyrzekłem się nawyków złych. Zacząłem inaczej żyć i od dziś przestałem pić. Nie chcę szkła, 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 szkłamać jak z nut. Jesteś mój cud, o, Mario Krystyno. Błagam cię, przebacz mi i nie pamiętaj już win. Raz jeszcze szansę mi daj, no, czeka nas raj. Przed nami tyle boskich chwil, nie jestem aż taki zły. Znowu pół, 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 północ bim bam. Wiesz, pracę już mam. O, Mario Krystyno, Dosyć już piosenek, rymów, już dość mam tych bzdur. Dla bliźnich pracować chcę, no, pójdę do biur. Kolegów złych nie będę znać i pić z nimi i w karty grać, więc przyprowadziłem ich, bo niech sami potwierdzą to. Wyjdź na bal, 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 na balkon wyjdź. Ulituj się, o, Mario Krystyno. Stoję tu, tak jak Romeo lśni księżyca blask. Błagam cię, skarbie, czy śpisz? Śpisz? Ty śpisz, Mario Krystyno. Nie zostawiaj tak nas. Nie? No to panowie idziemy dać w gaz. O, Mario Krystyno, na na na, na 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 na.
Młody Obywatel F M. Radio Młodych Lubuszan.
Dzień dobry. Dziś naszym gościem jest pan Krzysztof Przygocki, twórca YouTube'owego kanału Red Alert dla Ziemi. Witamy serdecznie. I chcielibyśmy na samym początku zapytać się, jakiej tematyki dotyczy pana kanał, pana działalność na kanale.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Początkowo miał to być kanał poświęcony wyłącznie zachodzącym zmianom klimatu na naszej planecie. Ze względu jednak na to, że ingerencja człowieka w różne obszary środowiska naturalnego ma większy lub mniejszy wpływ na te zmiany, poruszam na swoim kanale różne tematy związane z ekologią. Od segregacji śmieci, marnowania żywności, szkodliwości fajerwerków, przez krótkie filmy edukacyjne, bo jak się okazuje, nie każdy wie, jaka jest różnica między klimatem a pogodą, czy też między globalnym ociepleniem a efektem cieplarnianym. I wreszcie kończąc na filmach, w których analizuję i przedstawiam stosunek ludzi do tematu globalnego ocieplenia. Co o tym wszystkim myślimy i dlaczego tak, a nie inaczej postępujemy. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz. Grupą docelową większości moich filmów są widzowie, do których najtrudniej dotrzeć, czyli ci, którzy najczęściej nie mają czasu lub nawet nie chcą wiedzieć. Osoby nieobeznane z prezentowanymi zagadnieniami. Dlatego filmy są krótkie, staram się w nich używać prostego języka, pozbawionego terminów naukowych i często stosuję uogólnienia.
Staram się bardziej tłumaczyć problemy niż zarzucać widza danymi.
Bardzo dziękuję. A skąd wzięła się właśnie u Pana taka potrzeba tworzenia takiego kanału, zajmowania się stricte tą tematyką?
Tak, myślę, że słowo potrzeba bardzo tu pasuje. To, co robię, traktuję jako taki wewnętrzny obowiązek. Niestety społeczeństwo nie jest świadome, jak bardzo niszczymy naszą planetę. Nie jest świadome, jakie są tego skutki teraz, ani jakie będą w przyszłości. A ludzie bardzo często brak wiedzy zastępują swoimi poglądami opartymi na własnych odczuciach. Łatwiej jest mieć poglądy niż wiedzę. I właśnie dlatego postanowiłem w ten sposób powalczyć, z, nazwijmy to, z ignorancją klimatyczną.
Również dziękuję za tę odpowiedź. A odnosząc się do samej nazwy kanału, Red Alert, czyli z angielskiego czerwony alarm, oznacza, że w omawianych kwestiach jest już naprawdę aż tak źle? Mamy się czego obawiać w przyszłości?
Bardzo chciałbym na to pytanie odpowiedzieć inaczej, ale nie mogę. No cóż, dobrze nie jest. Tysiące naukowców na całym świecie zajmuje się badaniami nad postępującymi zmianami klimatu. Na podstawie tych badań sporządzane są bardzo obszerne yy, raporty o stanie środowiska. Zawierają one też prognozy dalszych zmian w klimacie naszej planety. Z jednej strony analizy te dają nadzieję, ale wnioski są jednoznaczne. Ludzkość musi przestać przede wszystkim emitować gazy cieplarniane do atmosfery. Dlatego Red Alert w nazwie kanału oznacza przede wszystkim konieczność natychmiastowego działania. Jest to ostatni dzwonek. Tym bardziej, że należy pamiętać o tak zwanych klimatycznych sprzężeniach zwrotnych. A polegają one na tym, że ocieplanie się klimatu powoduje skutki, które najczęściej jeszcze bardziej przyspieszają te zmiany. Podam prosty przykład. Ocieplanie się klimatu przekłada się na częstsze występowanie susz i dni z wysokimi temperaturami. Ma to niestety przełożenie na większą liczbę pożarów lasów, w wyniku których do atmosfery dostają się kolejne tony gazów cieplarnianych. A to sprawia, że klimat ociepla się coraz bardziej. I jeszcze jedna ważna rzecz. Pamiętajmy, że nauka się rozwija. Coraz więcej dowiadujemy się o różnych zależnościach mających wpływ na postępujące zmiany. Dlatego uważam, że Ziemia może ocieplać się szybciej niż przypuszczamy.
W ostatnich tygodniach oraz miesiącach chyba nikomu z nas nie umknęła informacja o potężnym zanieczyszczeniu rzeki Odry. Czy to prawda, że zarówno w Polsce, jak i w skali całej planety poziom zanieczyszczenia zarówno zbiorników wodnych, jak i rzek jest bardzo duży?
E, tak, to prawda. Stan czystości nie tylko rzek i jezior, ale również mórz i oceanów pozostawia bardzo wiele do życzenia. Nie tylko zaśmiecane są brzegi zbiorników wodnych, śmieci często wrzucane są bezpośrednio do wody.
Wspomniał Pan o zatruciu Odry. W przypadku takiej katastrofy najczęściej przyczyną jest celowe lub spowodowane awarią spuszczenie do rzeki nieczystości albo też związków chemicznych. Ja natomiast chciałbym zwrócić uwagę na inne czynniki. Proszę zauważyć, co się stało w tym roku w wielu krajach Europy. Długotrwałe fale upałów i susza spowodowały bardzo znaczny spadek poziomu wody w rzekach. Media informowały o wysychających rzekach we Włoszech, Loarze we Francji, Renie w Niemczech, Tamizie w Anglii, no i oczywiście naszej Wiśle i Sanie. Musimy mieć świadomość, że mniejsza ilość wody w korytach rzek to szybsze jej nagrzewanie się, a przez to i mniejsza zawartość tlenu. I to często jest powód śnięcia ryb, szczególnie w powiązaniu właśnie z zanieczyszczeniami. Część słuchaczy pewnie zaraz powie, że to sytuacja naturalna, na którą człowiek nie ma wpływu. Nieprawda. To jest wynik ekstremalnych zjawisk pogodowych, które wraz z ocieplaniem się klimatu stają się coraz częstsze. A na zmiany klimatu największy wpływ ma obecnie właśnie działalność człowieka.
A czy my, jako pojedynczy konsumenci, obywatele, mamy jakikolwiek wpływ na stan środowiska naturalnego? Czy może jednak bardziej powinniśmy się skupić na tym, żeby wymagać tego od rządów, organizacji międzynarodowych, dużych firm i korporacji?
Rzeczywiście, że mamy. Gdyby miał pan sam przepchnąć wagon kolejowy, nie dałby pan rady, prawda? Ale gdy pomoże panu stu silnych ludzi, to się uda. Tutaj mamy taką samą sytuację, tylko że ten przysłowiowy wagon jest o wiele cięższy i trzeba go popchnąć nieco pod górę. Dlatego wymaga zaangażowania każdego z nas. Oczywiście niewątpliwie kluczowe działania ograniczające emisję gazów cieplarnianych mogą podjąć jedynie rządy państw i to pod warunkiem wzajemnej współpracy. Natomiast musimy zdawać sobie sprawę z tego, że szczególnie w systemach demokratycznych zmiany, które niosą za sobą koszty, są bardzo trudne do przeprowadzenia. Bez akceptacji społecznej żaden rząd ich nie przeprowadzi, bo będzie to polityczne samobójstwo. A korporacje? Korporacje rozwijają się dzięki naszej konsumpcji. Choćby przez reklamy starają się kreować nasze potrzeby. Przez to kupujemy nie tylko to, co jest nam faktycznie potrzebne, ale też to, co wydaje nam się, że jest nam potrzebne. Mało tego, kupując dany produkt, kupujemy w nim, ja to nazywam wygodę. Przekłada się ona choćby na sposób opakowania tego produktu, czy też dostawy. Lubimy wygodę i jesteśmy do niej przyzwyczajeni. Mając kilkaset metrów do pracy, często pokonujemy je samochodem, prawda? A możemy przecież się przespacerować, choćby dla własnego zdrowia. Właśnie ta wygoda i przyzwyczajenia walczą z naszą świadomością ekologiczną. Mam jednak nadzieję, że wspólnymi siłami uda nam się popchnąć ten przysłowiowy wagon.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym i Państwa gościem był pan Krzysztof Przygocki.
Dziękuję bardzo za uwagę.
A słuchaczy gorąco zapraszamy do odwiedzania jego kanału Red Alert dla Ziemi.
Młody Obywatel F M. Radio Młodych Lubuszan.
Uwiodła mnie kraina radości i wina, i nie żal mi zachodu dla winnego grodu. Zaś na wzgórzach siedmiu północna jej stolica zielenią ogrodów przybyszów zachwyca. Wiele jeszcze cudów wokół i miejsc miłych memu oku. Tutaj odpoczywa człek w krainie jezior, lasów i rzek. Tutaj odpoczywa człek w krainie jezior, lasów, rzek. Wiele jeszcze cudów wokół jest.
Lubuskie, warte zachodu.
Naszym kolejnym rozmówcą będzie Tomasz Wojdat, organizator sprzątania brzegów rzeki Warty w Gorzowie Wielkopolskim. Rozmowę prowadził Patryk Zborowski. A przed rozmową chwila muzyki. Anna Porowska w utworze Na nikogo.
Musiałaś pokochać siebie, bo nie miał kto chwycić marznących dłoni. Zrozumieć, że szczęście to coś, co jest, to coś, za czym nie trzeba gonić. Poprzedni spektakl się skończył, nim zdążyłaś nauczyć się nowej roli. Morał tej bajki pozostał po nim. Przekażesz dalej treść listu, choć znasz tożsamość, podpisano anonim. Masz prawo kochać, a miłość nie boli. Miłość nie boli. Do ciebie prowadziła kręta ścieżka, on wolał pójść prostą drogą. Zmierz się z tą prawdą, że tak mijał czas w oczekiwaniu na nikogo. Nie wszystko można podzielić na pół, nawet gdy zastawiony stół. Pomiędzy wiarą, nadzieją i trwogą, w oczekiwaniu na nikogo. W oczekiwaniu na nikogo.
Musiałaś pokochać siebie, bo nie miał kto chwycić marznących dłoni. Zrozumieć, że szczęście to coś, co jest, to coś, za czym nie trzeba gonić. Poprzedni spektakl się skończył, nim zdążyłaś nauczyć się nowej roli. Morał tej bajki pozostał po nim. Przekażesz dalej treść listu, choć znasz tożsamość, podpisano anonim. Masz prawo kochać, a miłość nie boli. Miłość nie boli. Dzięki temu, którego nie było w potrzebie, on do dzisiaj tego nie wie. Miałaś powód, by zrobić postęp w odnalezieniu siebie. Ta prawda nie kosztuje zbyt drogo, jeśli odnajdujesz siebie w oczekiwaniu na nikogo. W oczekiwaniu na nikogo. Musiałaś pokochać siebie, bo nie miał kto chwycić marznących dłoni. Zrozumieć, że szczęście to coś, co jest, to coś, za czym nie trzeba gonić. Poprzedni spektakl się skończył, nim zdążyłaś nauczyć się nowej roli. Morał tej bajki pozostał po nim. Przekażesz dalej treść listu, choć znasz tożsamość, podpisano anonim. Masz prawo kochać, a miłość nie boli. Miłość nie boli. Musiałam pokochać siebie, bo nie miał kto chwycić marznących dłoni. Rozumiem, że szczęście to coś, co jest, to coś, za czym nie trzeba gonić. Poprzedni spektakl się skończył, nim zdążyłam nauczyć się nowej roli. Morał tej bajki pozostał po nim. Przekażę dalej treść listu, choć znam tożsamość, podpisałam anonim. Mam prawo kochać, a miłość nie boli. Miłość nie boli.
Młody Obywatel F M. Radio Młodych Lubuszan.
Znajdujemy się w jednym z gorzowskich parków ekologicznie, bo o ekologii będzie mowa, z działaczem, wędkarzem, pasjonatem, współtwórcą akcji sprzątania brzegów Warty. Pominąłem coś?
Raczej za dużo pan dodał.
<laughs> Lepiej za dużo niż za mało. Z panem Tomaszem Wojdatem będziemy dzisiaj rozmawiali na temat i jego pasji, a także działalności w kierunku polepszenia stanu lubuskich rzek i innych zbiorników wodnych. Dzień dobry.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Jest pan jednym ze współorganizatorów, działaczy w akcji sprzątania brzegów Warty. W tym roku takowa akcja odbyła się w kwietniu. Może parę słów na tym, może, może parę słów na temat tego, na czym ta akcja polega i, i trochę o efektach, wynikach.
Zadał pan trochę za dużo, bo ja jestem tylko organizatorem może na rynku, że tak powiem, gorzowskim, tak? Zaś jeśli chodzi o y, akcję ogólnopolską, to może mało mam z tym wspólnego, aczkolwiek no, widzę, że dużo ludzi mówi, że jednak mam, nie? Więc, czyli, czyli chyba teoretycznie coś w tym musi być. Y, na czym polega ta akcja? Przede wszystkim może, żeby po prostu było trochę czyściej, nie? To jest, to jest chyba najważniejsze. Jestem w sumie taką osobą, która generalnie po sobie jak wędkuje, czy gdzieś w lesie jest, to raczej te śmieci zabiera, nie? W końcu ważą one mniej, nie? Myślę, że chyba każdego na takie coś jest stać.
No, no niekoniecznie właśnie każdego, jak pokazuje to, że chyba mieliście co robić.
No tak porównując w sumie ubiegły rok, a ten, to w tamtym było więcej ludzi. Być może dlatego, że jednak dni weekendowe żeśmy zamienili i ludzie mieli więcej czasu w ubiegłym roku, aniżeli w tym. No i na pewno w przyszłym roku też będę tym organizatorem tutaj na Gorzowie i na pewno będzie w poprawny dzień weekendu.
A jeśli chodzi o ilość odpadów, no kolokwialnie mówiąc śmieci, było więcej, mniej w tym roku niż, niż na przykład się spotkaliście wcześniej?
No w tym, w tym roku na pewno było mniej, chociażby dlatego, że zrobiliśmy mniejszy obszar i było trochę mniej ludzi, z, którzy przyszli wspomóc. Ale to nic, jest nauczka na przyszłość, że trzeba jednak ten dzień tygodnia zmienić.
A jak Pana zdaniem, czy takie akcje mają duże znaczenie, jeśli chodzi o skalę zanieczyszczenia rzek czy, czy innych zbiorników?
Rzeki zbiorników to może nie, bo te śmieci zalegają na, na brzegu, tak?
To, to doprecyzujmy, brzegów, brzegów jak najbardziej.
No jasne, że tak, chociażby walory estetyczne. Jak, jak idzie sobie pan brzegiem, no to lepiej chyba iść, jak tutaj mamy ładną zieleń, aniżeli po śmieciach deptać. Prawda?
Oczywiście, każdemu, każdemu na pewno jest przyjemniej spędzać czas tam, gdzie jest czysto i, i widzi się po prostu samą naturę, a nie, a nie to, co zostawili ci, którym się nie chciało, albo może celowo to zostawili, tak? Także y, za tą, za tą odpowiedź też dziękuję. A teraz może trochę o takich już stricte przyjemnościach. Wiemy, że jest pan <laughs> wędkarzem. Jak pan ocenia? Gdzieś tam wędkując, bo podejrzewam, że w dużej mierze jest to też wędkowanie w naszym województwie, czystość i ogólnie wygląd miejsc, w których miał pan okazję wędkować.
Fakt, dziewięćdziesiąt procent sezonu to w sumie wędkuję na Warcie. Jestem wędkarzem rzecznym, uwielbiam tutaj łapać. No mimo, że chciałoby się, żeby tych ryb było więcej, tak? Wart, co do czystości naszej Warty, no uważam, że jest dosyć czysta. No są małże, tak? Są kiełże, inne, inne właśnie mors-, morskie wodne stworzenia, które po prostu żyją w czystej wodzie, tak? No, ryb jest trochę mniej, aniżeli by się chciało, ale myślę, myślę, że będzie lepiej.
Aha, a wiemy skąd taka mniejsza ilość ryb w Warcie niż by ktoś oczekiwał?
W dwa tysiące piętnastym roku hmm, też Warta była rzeką, która właśnie była mocno zatruta. No i też trochę ryb padło i myślę, że właśnie to się ciągnie jeszcze cały czas. No ale, no i swoje też robią kłusownicy i ludzie, którzy po prostu no, nie mają umiaru i zabierają wszystko, co tylko popadnie.
Czyli raz pokłosie tutaj większego jakiegoś zatrucia, a z drugiej strony znowu taka ingerencja, no nie do końca czysta, nie do końca uczciwa z naszej, z naszej ludzkiej strony. Dobrze, a w świetle ostatnich wydarzeń do tej pory nie udowodniono, czy były to działania celowe, czy, czy całkowicie losowe, ale mam tutaj na myśli zanieczyszczenie Odry. Miał pan możliwość wędkowania na Odrze może w ostatnim okresie?
Mm, owszem, jeździliśmy na Odrę, na odcinek szczeciński. Mm, no, no, jest tam trochę ryby więcej.
A może jakieś spostrzeżenia właśnie dotyczące tej skali zanieczyszczeń, czy, czy już to było po fakcie i, i ciężko było coś porównać, coś ocenić?
Nie, nie, ja byłem ze znajomymi grubo, grubo wstecz, zanim wszystko to poszło. Także ja, ja i znajomi nie widzieliśmy nic, ale tak jak znajomi z Głogowa chociażby już o wiele wcześniej pisali, że coś złego się dzieje, ale no, jak, jak to w naszym państwie? Wszyscy mieli to wiadomo gdzie.
No właśnie, no a efekty były z każdym dniem takie, jak, jak mogliśmy gdzieś tam w, w mediach obserwować. A z takich rzeczy bardziej prywatnych zdradzi pan, jaką największą rybę wyciągnął, albo jakieś takie najbardziej spektakularne osiągnięcie?
Kurde, ciężkie pytanie, bo ja w sumie nie mam aż na koncie dużych ryb. Bardziej jestem wędkarzem, co cieszy się z tego, co złowi. No aczkolwiek,
I to też jest piękne.
aczkolwiek moim ulubionym gatunkiem to jest z rzeki to jest sandacz, a z jeziora to jest zdecydowanie okoń. No i też lubię pochodzić sobie za pstrągiem.
Jasne, a po złowieniu wypuszczacie, czy jednak nie?
Ja jestem z tych wędkarzy, co wypuszczają ryby.
Jasne, dziękuję bardzo. A już tak kończąc i wychodząc trochę w przyszłość, czy planujecie również akcję uprzątnięcia Warty w przyszłym roku? Jeśli tak, to ewentualnie gdzie można szukać informacji na ten temat?
Tak, jest, jest planowana akcja, jestem w stałym kontakcie z ludźmi, z którymi współpracowaliśmy w tym roku i w ubiegłym. Myślę, że info, które się pokaże, będzie w zasadzie już w styczniu. Zaczniemy trochę szybciej, z tego względu, że może uda nam się pozyskać jakiegoś ewentualnego jeszcze sponsora. Ale to czas pokaże. Na, na pewno będziemy organizowali to.
Gdzie szukać informacji?
Informacji będzie można szukać, nie wiem, bezpośrednio u mnie chociażby. Ewentualnie będzie podana informacja do serwisu Gorzowianin. I ogólnie chyba na, będzie utworzone wydarzenie na Facebooku. Na pewno.
Jasne, Facebook, media społecznościowe, Globalna Wioska. Także tym teraz żyjemy. Serdecznie dziękuję. Naszym gościem był pan Tomasz Wojdat. Serdecznie dziękuję za wywiad.
Młody Obywatel F M. Radio Młodych Lubuszan.